Witam na kanale Grooby Football. Tym razem gramy w piłkę. Wracamy do sensu istnienia tego kanału.
Źle to ująłeś. Oglądamy, jak ktoś gra w piłkę.
Tak, oglądamy właśnie. Dziękuję Ci, drogi Władku.
Komentować dla Państwa ten mecz będzie Tymoteusz Buczek i
Gabriel Wednesday. Jestem z Manchesteru ogólnie. Tam w Manchesterze to ja wam powiem, że no kurde, kibicowałem United, ale poszedł Ferguson i to Manchester United się stało takie ssące bąka, że to naprawdę, proszę Państwa, no skandal, skandal, tego Manchesteru się nie da oglądać. A teraz mamy bardzo dobry mecz. Bardzo dobry mecz.
ósma kolejka.
Ósma kolejka.
Fu, nawet dziewiąta.
Nawet dziewiąta kolejka. Jak wiemy, Stalowa Wola jeszcze nie przegrała meczu. Tylko jeden remis.
Jedynie zremisowała mecz na wyjeździe z Siarką Tarnobrzeg 1-1.
Tak, na to boisko to nawet nie było boisko, to było kartoflisko. Jak nie gorzej, jak nie gorzej.
Zwierzyniec Tarnobrzeg. Nie polecamy, nie polecamy.
To była tragedia, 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 ale tutaj widzimy, no, murawa, znaczy sztuczna, dosyć taka twarda, no w niektórych miejscach taka wycieraczkowa, ale miejmy nadzieję, że zagramy dobry mecz.
Boisko sztuczne.
Dzisiaj wiatr nordycki nie wieje. Pozdrawiamy komentatora z Bogu chwały. Chcesz coś, Tymku drogi, dodać do tego, co się stało?
Myślę, że piłkarze sami zakończą kropką na D to spotkanie. Myślę, że ten mecz będzie kwintesencją futbolu.
Tak, ale miejmy taką nadzieję, że to będzie bardzo dobrze, że będzie co oglądać. Jak widzimy, sędziowie ubrani na niebiesko. To coś, o coś się przypinają. Chcę zauważyć, że pan sędzia nie ma właściwego obuwia.
Piłkę od środka boiska zaczyna Maciej Wojtak.
Zaczynamy. Jak widzimy, wysoko ustawieni nasze Stalowej Woli. Zagranie Jakuba Turka. W sumie komentarz jest zbyteczny. To piłkarze sami będą podkreślać swoją grę. Ja będę tam jakieś tam dobre akcje komentował, tak jakby podsumowywał. Myślę, że to jest dobry moment, żeby pozdrowić człowieka o inicjałach PM, który został pantoflem. Pozdrawiamy, panie PM. Good luck, have fun. Wpiszą, nie? Stal Rzeszów, Stal Stalowa Wola. I będą oglądać ten majstersztyk, majstersztyk, genialny operator, genialny komentarz, no nic tylko oglądać. Żyjemy!
Aj!
Aj, aj, aj. Minęła właśnie 19 w Radiu Grooby. Gdzie jest piła? A tam. Ej, łysy bandyta. Nic nie było, nic nie było.
Marciniak, kurwa, tak? Marciniak to sędziuje.
Tak?
No patrz, łysy kurwa.
Nie obrażę, bo ja należę do kolegium sędziowskiego. Brawo, Edziu! Brawo, oj, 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 ale dostał w czerep. Aj, za bardzo. Bliżej! O, tak jak...
Musisz podnosić. O, inaczej się w kamerze nie zmieściła, taką pałę dał.
Oj, oj, oj.
Jedź.
Nie, nie, nie!
Eee!
Zapraszam na war!
Rzut rożny.
Czekaj, to ten cały będzie się trochę wysyłał. Z twoim internautem. Co ty robisz?
Nie, on się... Nie będzie. Bo jest dobrze ustawiony i odstąpiłem od tego. Jakiegoś robala miałeś na plecy.
Mhm.
Nie chciałem go z ten, bo by mi się bluzę pobrudził.
Tak, bardzo dobrze. Idź tu, weź. Ja cię kręcę!
Patrz, kartkę dał, komu? Kogutowi kartkę dał.
Czemu?
Nie.
O kurde. Lubisz sos meksykański?
Sos meksykański? No to do czego on miałby być? Do kiełbasy?
Nie, nie, do bezglutenowego batonu.
Nie no, tak poważnie.
Oj tak. Co to?
Jak widzimy, proszę Państwa, pada tutaj jakiś czarny grad.
Gradobicie. Gradobicie.
Chyba prosto z Afryki. Wiesz co jeszcze zrób?
Oj. ABS-y. Pachnidło.
Aaaa!
Nasze piłkarze. O! Zabieraj. No. No.
Ja.